Na strzelnicy Gimnazjum nr 1 odbyły się zawody Media Cup o Puchar Burmistrza Wielunia Janusza Antczaka. Na zaproszenie fundatora nagród odpowiedziało prawie 30 przedstawicieli mediów, którzy poza pamiątkowymi medalami otrzymali też od burmistrza nowe wydawnictwo związane ze Szlakiem Bursztynowym.
Serdecznie Państwa witam na pierwszych zawodach Media Cup. Są to zawody strzeleckie. Media Cup to jest taka nazwa bardzo uniwersalna i mamy nadzieję, że będziemy się spotykać nie tylko na strzelnicy, ale być może na jakimś bieganiu ludzi mediów, może na jakimś pływaniu kajakami. Kto wie, kto wie, myślę, że pomysłów nie zabraknie. O, na przykład, bardzo proszę, także pomysły już są. Dziękuję, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i oddaję głos panu burmistrzowi.
Słowo się rzekło. Obiecałem, że media się spotkają i zbadamy wasze umiejętności i mamy nadzieję, że tak jak sprawnie i głosem, i piórem, umysłem, krótko mówiąc, działacie, również uda się, że celność będzie stuprocentowa. Przy okazji mam też taką nadzieję, że chcemy was troszeczkę zarazić, żebyście poznawali nasze tutaj strony jeszcze bardziej z nami. I tak dla każdego, absolutnie. Dzisiaj robimy właśnie taki news. Udało się wreszcie takie moje marzenie zrealizować, ale wspólnie i tutaj z waszą byłą koleżanką, dziennikarką Magdą i wspólnie z Krzysiem Garą wydaliśmy po raz pierwszy redakcyjnie coś, co jest jakby domknięciem jakiegoś projektu, z którym kojarzycie troszeczkę moją osobę, ale generalnie dzisiaj można powiedzieć, kontynuujemy tą markową rzecz i wielojęzyczne wydanie sfinansowane w 85% w ramach marki naszego tutaj rejonu, czyli głównie Wielunia, tak jak widać Wieluń i okolice. Szlak bursztynowy to nie sam, wielu dziennikarzy zadaje pytanie, no i gdzie w tym Wieluniu ten szlak bursztynowy? No to jest wielkie oddziaływanie tego szlaku. Wielojęzyczne, ciekawe, mam nadzieję, o, tak mi się otworzyło, tym, czym za moment chcemy grać, to Jura, tak? I między innymi takie różne ciekawe obrazy, zdjęcia wy robicie. My też dajemy wam w darze coś, co jest takim naszym małym, mam nadzieję, materiałem ku zachęcie, ale to tylko albumy są dla tych, którzy aktywnie uczestniczą w życiu tego miasta. Tego albumu nie kupicie nigdzie, bo myślę, że nie każdego stać, żeby od razu 70 zł wyłożyć, bo koszt produkcji takiego to w tych granicach, ale skoro Unia finansuje, to nie możemy sprzedawać. Więc rozdajemy tylko tym, którzy nadzwyczajnie raz promują, a to wy robicie niebywale świetnie poprzez wszystkie, bez wyjątku tutaj redakcje.
Może to być też drogowskaz dla Was, że wiele rzeczy jeszcze macie nieodkrytych. Czyli czas czasami, kiedy przychodzi, nie wiem co zrobić czasem, biorę się i wybieram. Niech będzie to przewodnik dla Was wszystkich. Także na zakończenie każdy, bez wyjątku, dostaje taki oto dar od nas tu wspólnie. Tak jak powiedziałem, wasza była redakcyjna koleżanka z Dziennika Łódzkiego jest teraz w mieście i też, krótko mówiąc, redakcja wspólna tutaj nasza. Kochani, nie ma co mówić, bo jest chłodzik i mam nadzieję, że ta strzelnica, pomysł młodzieży, Rady Młodzieżowej, jak tylko będzie trochę cieplej, to już można powiedzieć, że jest niechybionym, ale dobrym pomysłem. Kolejne pomysły Rady Młodzieżowej to już ogłoszony w tej chwili i przygotowywany projekt skateparku koło Wosiru, ale korzystajmy, dlatego że takie obiekty i te powiedzmy miejsca powodują, że przede wszystkim, co jest najważniejsze, spotykamy się i możemy porozmawiać, a oprócz tego troszeczkę aktywnie spędzić czas. Wszystkiego dobrego. Życzę, krótko mówiąc, stuprocentowej celności. Ja się cieszę, że w ogóle istnieje ta strzelnica, ale żeby, krótko mówiąc, można było się z wami spotkać, no to jest też nie tak zawsze pasuje. Dzisiaj Media Cup to jest ta szansa, że po pierwsze spotykamy się, po drugie aktywnie rywalizujemy, po trzecie słów trzeba dotrzymywać, bo obiecałem na otwarciu, że media kiedyś się spotkają i sprawdzimy was, dziennikarzy i nie tylko, osoby, które pracują w mediach, jak faktycznie jest z tą waszą dobrą szczelnością i nie tylko. Ta inicjatywa to jest taki początek do, myślę, ciekawych innych jakichś spotkań, gdzie wy przede wszystkim jako drodzy dziennikarze i ludzie mediów możecie porozmawiać, chwilę się zatrzymać, a oprócz tego, co jest ważne, myślę, że można się spotkać na szlakach, można spotkać się w różnych miejscach i pokazać, że media nie tylko wtedy, kiedy zajmują się autentycznie sprawami tymi dziennikarskimi, media również mają prawo, jak normalni mieszkańcy, spotkać się choćby tutaj, na strzelnicy.
Pan może się czuć tu w pewnym stopniu takim, no może nie profesjonalistą, ale znawcą tematu, bo pamiętamy, duża część pamięta pana jako strażnika miejskiego, czyli człowieka, który ma teoretycznie do czynienia z bronią. Czy obserwując te pierwsze strzały, pierwsze występy, starty tutaj moich kolegów, koleżanek, ma pan tu jakichś faworytów, kto może wygrać? Już może pan wie, komu dobrze poszło, komu słabiej.
Ja ogólnie widzę, że jeżeli już Większość z Was strzela w tarczę, to jest bardzo dobry wynik, bo już samo to, żeby większość tych strzałów tam weszła. Ale faktycznie o dziwo kobieta jest moim faworytem po pierwszych już strzałach i mam nadzieję, że tak będzie do końca, chociaż no wszystko przed nami. Mam też taką nadzieję, że najważniejsze to, drodzy Państwo, dzięki właśnie tym ludziom znowu przypominamy, że strzelnica przy gimnazjum numer 1 jest, ona jest dla Państwa, bo dzięki oczywiście pomysłom młodzieży ona powstała i dzięki przychylności Rady Miejskiej, która wyasygnowała w budżecie stosowne środki. To jest dla nas i dla Was w sensie takim, że mamy się tu spotykać i zatrzymajmy się. Mamy instruktorów świetnych, którzy są wyszkoleni, przygotowani do tego, żeby Was obsługiwać. A co za tym idzie, kochani, no spędzajmy ten czas najbardziej aktywnie. Kiedy człowiek już patrzy czasami tak, że zamiast przed komputerem, zamiast przed telewizorem można wyjść i fajnie spędzić czas. To jest właśnie jedna z propozycji w Wieluniu. Przyjdźcie tutaj na strzelnicę i tak jak dzisiaj dziennikarze i ludzie mediów potrafią wypromować inny styl życia niż ten może ogólnie dostępny. Spotykajmy się na między innymi strzelnicy. A kolejne, myślę, aktywne formy spędzania wolnego czasu w niedługim czasie Państwo się o tych inicjatywach dowiecie.
Przy okazji naszej rozmowy burmistrz wrócił do szóstej edycji wieluńskiego Dance'u, który po raz pierwszy odbył się w obsadzie międzynarodowej.
To jest kolejny nomen omen trafiony pomysł Młodzieżowej Rady Miejskiej. Kilka dni temu byliśmy świadkami innego przedsięwzięcia, które też zainicjowało Młodzieżowa Rada Miejska, prawda?
Wieluński Dance, drodzy Państwo. Oczywiście ja zawsze mówię, że młodzi, trzeba im zagospodarować jak najlepiej ten czas, a to, że mają różne pasje i tylko trzeba ich rozwijać w tym, czy dać im szansę, to wskazuje kolejna inicjatywa, którą absolutnie my jako urzędnicy, a ja już tym bardziej człowiek, który uwielbia, kocha dzieci i młodzież, wiem jedno, że Wieluński Dance, i takie zadanie sobie postawiłem, będzie tak prestiżową imprezą, która będzie znana w Polsce, bo do takich imprez trzeba mieć serce, a ci młodzi nie tylko wymyślili, oni uczestniczą. Żal czasami, że po 2 latach jest kolejna rada i tak dalej, ale dzisiaj, kiedy pół tysiąca dzieciaków spotkało się na hali sportowej naszej wieluńskiej Nadodrzańskiej, to była wielka radość, a co najważniejsze, za nimi byli rodzice, dziadkowie, czyli znowu kolejna impreza rodzinna, gdzie zgromadziła setki ludzi, którzy pokazali, że można żyć znowu inaczej, że kolejna pasja, taniec, może być przyjemnością, ale przede wszystkim wielką aktywnością i na to liczymy. Przyjechało wiele ciekawych osób, wiele zespołów i nagle z małej imprezy, która była może jeszcze 3-4 lata temu, Rozrasta się. Oczywiście prowadzenie przez mojego przyjaciela Rafała Patyrę udokumentowało, że i on z takim przeświadczeniem przyjechał, jak to wy robicie, że w takich małych aglomeracjach wam wszystko wychodzi. Natomiast w dużych miastach wiele imprez ginie na tle. Ja mówię, przyjedź, przeprowadź się do Wielunia. Tutaj wielu inicjatywom Wieluń sprzyja. I mam nadzieję, że ten czas, który niektórzy poświęcili na to, żeby z rodzinami przyjść i zobaczyć popisy właśnie tych tancerzy, pokazuje, że wieluński dance ma kolejną dobrą odsłonę i został zauważony i przez Urząd Marszałkowski, i przez wiele osób, które do nas po prostu przyjechały.
Strzelnica została otwarta w połowie października, bodajże 17 uroczyście w obecności pana burmistrza. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie strzelnicy, przeznaczona jest dla wszystkich mieszkańców Wielunia i całej gminy. A jeśli chodzi o ceny, to wynajęcie jednego toru na godzinę kosztuje 16 zł. Ale jeżeli przychodzą całe rodziny, wtedy wynajęcie dla całej rodziny czterech torów to jest tylko kwestia 40 zł. Do tego dochodzą jeszcze oczywiście śrut i tarcze.
Czy można sobie przyjść z rodziną, powiedzmy, czy zafundować ratorośli jakieś imieniny, urodziny, oczywiście bez żadnych napojów wyskokowych i zafundować to jako prezent imieninowy, urodzinowy, prawda, i tutaj spędzić czas. Trzeba się zapisywać wcześniej, czy wystarczy telefon, jak to jest, czy po prostu przyjść w jakich godzinach?
Oczywiście, jak najbardziej zapraszamy tutaj na tego typu spotkania rodzinne, imprezy. Zapisów żadnych tutaj nie prowadzimy. Wystarczy numer telefonu, który znajduje się na stronie internetowej naszego gimnazjum. Znajduje się również w oknach naszej szkoły, także wystarczy telefon, informacja wcześniejsza i my po prostu tutaj z kolegą zawsze się zjawiamy i czekamy na osoby.
Udzielasz wskazówek cennych startującym, czy obserwujesz również wyniki, czy już masz jakiegoś faworyta, kto tu może zwyciężyć w dzisiejszym turnieju?
To znaczy już powolutku wyodrębnia się grupka osób, które widać było, że kiedyś strzelały, czy to jak się niektórzy tłumaczą pobytem w wojsku, czy innymi jakimiś zawodami strzeleckimi. Powoli się taka grupa wyodrębnia.
Można zdradzić, czy jeszcze nie?
To znaczy, trudno mi tak dokładnie powiedzieć nazwiskami, ale obserwując lekko z boku, bo raczej staram się tutaj pomagać osobom przy obsłudze broni, widać, że niektórzy mieli do czynienia i potrafią to zrobić bardzo dobrze.
Wracając do zawodów strzeleckich, każdy ze startujących oddał z wiatrówki po 5 strzałów z odległości 10 metrów. Miło nam poinformować, że przedstawiciele TVK WSM zdominowali rywalizację, zajmując w pierwszej czwórce 3 miejsca. Zwycięzcą został Robert Kałuża, który po zawodach, chcąc nie chcąc, po raz pierwszy musiał się ustawić z drugiej strony kamery.
Spodziewałeś się tego zwycięstwa dzisiaj, Robert?
Nie spodziewałem się, to przypadek, duże dla mnie zaskoczenie.
Trenowałeś jakoś, byłeś tu parę razy, czy miałeś inne przetarcie związane ze strzelaniem?
Nigdy nie trenowałem, jestem tutaj pierwszy raz i myślę, że będę zaglądał teraz częściej.
Jakieś próbne strzały dały ci coś, wiedziałeś, do którego stanowiska najlepiej podejść, które najlepiej, która strzelba, że tak powiem, ma najlepsze skupienie?
Podchodziłem za pierwszym razem do stanowiska numer 2. <clears throat> Na tym samym stanowisku strzelałem też już na punkty. Przypadkowo.
Nasz operator zdobył 46 punktów. Drugie miejsce zajął zawodnik również związany z naszą telewizją Grzegorz Pacyna, który wystrzelał 45 punktów i zwyciężył po dogrywce z prezesem Radia Ziemi Wieluńskiej Gabrielem Wyględaczem. O podium otarł się natomiast nasz człowiek od sportu Jacek Piwnicki, który w 5 strzałach zdobył 44 oczka.